Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś otwieramy boksa z Ekstraklasy od SportZoo. Boksik zakupiony w przedsprzedaży. Doszedł dość sprawnie. W środku znajdujemy dziesięć saszetek. Wiemy, że są tam pewne autografy, są bardzo ładne karty. No i zobaczymy, co dziś uda nam się trafić. No i zaczynamy od pierwszej saszetki. A kto wie, może już w pierwszej uda się trafić autograf. Co bardzo mi się podoba w tej serii, to to, że zawodnicy bezpośrednio podpisują się na karcie. Nie wiem, czy akurat nie ma tutaj absolutnie tych naklejek z autografami, ale chyba większość kart jest podpisywana własnoręcznie przez zawodników, co mnie osobiście satysfakcjonuje, dodaje takich większych emocji. No i satysfakcję przede wszystkim. Są tu również limity. O, proszę bardzo. Trafiliśmy właśnie limit i to z Legii Warszawa. Bardzo ładny limit. Bardzo ładna karta. Muszę przyznać, że te karty generalnie są ładne. Niezależnie czy jest to karta z limitem, czy bez limitu. Tutaj mamy kartę z piłkarzem Angoli. Ta flaga naprawdę robi wrażenie, mimo że nie ma ona limitu. No i ostatnia. No, piłkarz Termaliki, ale też bardzo ładna karta. Też bez limitu, też ładna, no i ta flaga Angoli. Oczywiście karta od razu jest zabezpieczona. Odkładamy ją na bok i lecimy z drugą saszetką. Co będzie, to czas pokaże, proszę Państwa. Jeżeli oczywiście chcecie więcej tego typu materiałów, zachęcam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Bardzo będzie mi miło. Tutaj przeszkadzała mi ta, to opakowanie. A teraz zobaczymy, co tutaj będzie. Proszę Państwa, to jest kolejny limit. Mamy kolejny limit tej samej serii. Tutaj również flaga, tym razem Islandii. Naprawdę te karty, powiem szczerze, robią wrażenie. Kolejny limit trafiony, więc znów zabezpieczony. Odkładamy go na bok i zaczynamy otwierać saszetkę trzecią. Coraz bliżej autografu, no to jest nieuniknione. My tutaj ten autograf trafimy, my go musimy wręcz trafić i wyświetla nam się tutaj Mikael Ishak. No nie ukrywam, <laughs> że chętnie Isaka autograf akurat bym przytulił, ale jak nie w tym boksie, to na pewno w innym. Przynajmniej takiej wersji będę się trzymać.
I, po, i trafiliśmy, proszę Państwa, puzzle. Jeżeli się nie mylę, o i tutaj mamy yy, limit dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt dziewięć. I oczywiście Isak jest, ale bez podpisu. Karty zabezpieczone i saszetka numer cztery wpada w moje ręce. Otwieramy. Zacząłem o tym puzzlu, więc również dokończę. O, tutaj chyba coś, coś chyba trafiliśmy. Wystarczy uzbierać chyba, jak się nie mylę, dziewięć puzli. No i od SportZoo dostaniemy autograf piłkarza. O ile się nie mylę, to musicie sobie już poczytać bezpośrednio na stronie SportZoo. No i proszę Państwa, mamy limit piłkarza Jagiellonii Białystok. Cieszy mnie to, bo jest to one of dziewięćdziesiąt, więc mam wrażenie, że może wielkiej wartości kolekcjonerskiej, takiej wartości pieniężnej to nie ma. No ale tak jakby ta karta została wyprodukowana jako pierwsza. Jesus Imaz. Bardzo ładna karta. No i ostatnia to nie jest żaden podpis. W zasadzie ciężko stwierdzić, co to jest. No ale nie otwiera się tego. Zdecydowanie nie. Średni w ogóle stan tej karty. No ale trafiliśmy Peter. Kogoś z produkcji. I moja ostatnia saszetka, proszę Państwa, no bo następne pięć saszetek otwiera moja partnerka. Chyba będzie miała więcej szczęścia niż ja. Przynajmniej zresztą taką mam nadzieję, bo szczerze te karty są oczywiście bardzo ładne. Nie będę ukrywał, bardzo mi się to podoba, natomiast nie trafiliśmy podpisu. Chyba że to się zmieni teraz. Mam przynajmniej, tak jak powiedziałem, taką nadzieję. No bo jak nie teraz, to kiedy? I mamy, proszę Państwa, podpis w końcu. Trafiliśmy piłkarza Lechii Gdańsk. Ciekawy podpis swoją drogą. No ale dla nas najważniejsza jest autentyczność tego podpisu. Tutaj jeszcze również ładna karta. Aż troszeczkę mi się ręce trzęsą, bo to jest mój pierwszy autograf. I widzimy, że jest to autograf autentyczny.
Hello, przyjmuję stary. Otwieramy kolejne pięć paczek. <laughs> O, ta jest numerowana. jeden na dziewięćdziesiąt. <laughs> Fajnie.
O, numerowana. jeden na dziewięćdziesiąt kolejna. Jo, ciekawe.
Grosicki.
Mhm.
No i to się szanuje.
Ha, widzisz, lepszy sort. <laughs> Tu mam jeszcze dwie karty. Takie o. A jak światło odbija, fajne. <laughs> Podpis!
Co ty gadasz?
No. <laughs> Z Poznania!
Tak?
No, pa!
Szacun.
<laughs>
trzydzieści dwa na siedemdziesiąt.
Mocne. Przedostatnia paczka nam została, proszę Państwa.
Tu będzie podpis.
Zobaczymy. Jakaś błyszcząca.
No. Jest.
Jo, kolejny! Ha! To jest cztery na pięćdziesiąt. I ona jest taka gruba. Aha, fajne. Jakie ładne. Ostatnia została. No, się tak krzywo otwiera.
No to jest jakieś puzzle na pewno. O, dziewięć na dziesięć.
Wow.
Z Poznania, no. Złota jest, nie? No i dobra. O, może tak. Wszystkie paczki otworzone, kończymy z takim oto sortem. Cudowne te karty, jeszcze tak fajnie się błyszczą. Pa!